What's it like inside your mind, my dear?
Przyszliśmy do części w Las Vegas, która się nazywa New York, New York i to dosłownie wygląda jak Nowy Jork, że taki baby.
And do you find it terrifying there? You always let me know.
Właśnie zjadłam moje śniadanie, zamówiłam sobie naleśnika z truskawkami i serkiem mascarpone. Był bardzo dobry, naprawdę. Ciasto było idealnie miękkie. Naprawdę bardzo mi smakowało, jestem mile zaskoczona. Teraz w ogóle w Starbucksie jest pumpkin season, więc są nowe rodzaje kaw. I tutaj w Stanach jest smak, którego ja zawsze chciałam spróbować, a mianowicie to jest Iced Apple Crisp Oat Milk Macchiato. Tak to wygląda, ja to właśnie zamówiłam i jestem bardzo ciekawa smaku. Wymieszałam to przed chwilą, bo ta warstwa na górze to była po prostu kawa i nie było nic poza kawą czuć. Raz wymieszałam i to jest przepyszne. Czuć jabłko, czuć cynamon, bo trochę jest w ogóle jak taka kawa o smaku szarlotki.
And to think that for you I would've put it all on hold. Now I'm playing in the sand till the to go. Heart is hands,
My się właśnie wybieramy na kolację. Jest już po zmroku. Wszędzie jest bardzo mnóstwo światełek i mnóstwo wszystkiego.
oh, can't have my soul, let my heart turn stone. Guess I gotta say it twice, it ain't my fault. Every little thing got a price, that's what I thought, that's what they taught. Yeah, I'ma take my chance till I drop. You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I ain't got space to be thinking about growing older, done my thinking.
Kupiliśmy bilety na wieżę Eiffla i w ogóle ta wieża Eiffla, jakby wjazd na wieżę Eiffla jest w budynku, gdzie jest oczywiście kasyno. Nie mogę się doczekać, bo będzie stamtąd przepiękny widok na cały Las Vegas.
Ja aktualnie jestem po śniadaniu i dzisiaj mam plan taki, że właśnie teraz spędzimy czas na basenie, a później wyjdziemy na miasto i mamy o 19 przedstawienie. Tylko to mamy dzisiaj w planach, ale będzie super. Ja się przybrałam w strój kąpielowy i idę na plażę. Ja przed chwilą poszłam do Starbucksa po wodę, bo jest ultra gorąco. Jest 41 stopni na dworze i pełne słońce, więc w ogóle fun fact, w naszym hotelu są 3 Starbucksy, ale tutaj praktycznie wszędzie, na każdym rogu możecie spotkać Starbucks. Ta woda, mimo że normalnie w Starbucksie jest darmowa, to jest kranówka. Możecie poprosić w każdym Starbucksie o darmową kranówkę. To tutaj kosztuje 1 dolara. I tak jest lepiej niż w sklepiku obok, bo kosztuje w sklepiku, jak chcecie tak okupić zwykłą w butelce, to kosztuje z 7-8 dolarów. Teraz jesteśmy w hotelu Bellagio, to jest taki jeden tutaj z najpopularniejszych hoteli. I co jakiś czas mają różne wystawy. I teraz jest wystawa chyba o tematyce natury, lasu i to wygląda niesamowicie i wszystko jest prawdziwe. Cała wystawa jest zrobiona z żywych kwiatów i robi wrażenie. Na przykład ta żyrafa jest zrobiona z nasion. Jak się przyjrzycie, to możecie zobaczyć, że są dwa kolory nasion i ta cała żyrafa jest zrobiona właśnie z tego. A my aktualnie idziemy zjeść kolację i na wieczór mamy bilety na przedstawienie. To będzie o tematyce Nowego Jorku. Nazywa się Mad Apple.
My właśnie wyszliśmy z przedstawienia, idziemy do hotelu. O, ten złoty to jest nasz hotel, więc mamy jeszcze kawałek. Na początku mieliśmy iść na nowojorski spektakl, ale mieliśmy lekkie komplikacje, więc zmieniliśmy bilety i byliśmy na innym przedstawieniu, ale też to przedstawiało Cirque du Soleil i powiem wam, że naprawdę bardzo mi się podobało. Wszystko było super dopracowane, wszystkie kostiumy, stroje. Bardzo często też akrobaci mieli kontakt z publicznością. I na przykład siedzieliście i nagle ktoś nad wami przeleciał, albo ktoś skoczył, albo tu się pojawił, więc wszystko było na ostatni guzik dopracowane. Ja jestem strasznie zmęczona. Jest po 23 i padam z nóg. Jest w ogóle strasznie ciepło. W ciągu dnia jest 42 stopnie. Teraz jest, myślę, tak 36, 37, więc czuć tą falę ciepła. A przed nami Nowy Jork. Dzisiejsze śniadanie było naprawdę bardzo dobre. Wiem, że to mówię za każdym razem, jak coś tutaj zjem, ale naprawdę jestem bardzo zaskoczona, bo wszystko, co jadłam w Las Vegas do tej pory, mi bardzo smakowało. Ja tym razem na śniadanie zamówiłam amerykańskie pancake'i. One były gigantyczne, one były takich rozmiarów, jak u nas są normalnie talerze. Te talerze są tutaj gigantyczne, więc te pancake'i na talerzu tak wyglądały, ale one były rozmiarów takiego normalnego talerza. Były bardzo lekkie, więc zjadłam wszystko i najadłam się, ale myślę, że niedługo strawię, bo były właśnie bardzo lekkie. I między warstwami był serek, myślę, że to był twarożek i w środku miały jagody, więc idealnie.